Aha.
Jakby garaż był 52, to komplet by był, nie?
Nawet jakby było 25, nie? Tylko odwrotnie.
No, a może i 25, to bym nagrywał odwrotnie.
A odwrotnie by można było sobie.
No. Jest, perełka tutaj. I rower jest.
Jest rower, no, bo rower trzeba teraz, wiesz, trzymać w garażu.
No, czyli komplet jest. Fajny garaż, kurna.
No, pierwszy fiacior w tym garażu był remontowany.
Tak?
I wiesz jak?
A tutaj masz te, to co, po co to? Do wyciągania silników?
No, do wyciągania silnika, jakie, ale wiesz co, historia świata, powiem ci, z tym garażem.
No. No, szczerba.
Tu straż miejska w nocy przyjeżdżała, patrzyli, co wy chłopcy tu robicie, a my po 7 lat.
Tak? A ty opowiadałeś tę opowieść ostatnio, że się tam trzy Fiaty i potem co w urzędzie byłeś.
No. Nie, to jaja były kwadratowe, nie? Polonez i dwa Fiaty i w ogóle roszada z silnikami, nie?
No, a tu macie kostkę brukową. A to o was mówili, tam, że codziennie po jednej kostce żeście znosili, nie?
Tak? Nie.
<laughs> No tam była taka sprawa z miesiąc temu.
Na pewno.
O, karo naklejka, proszę, ładnie. Warsztat rzemieślnika, to jest dobre.
I tutaj pierwszego Fiata robiłem. Progi mu spawałem. To wiesz, w jakiej był pozycji? W takiej.
<laughs> No a wtedy, ale już wtedy były te szyny?
Wyjechaliśmy tym Fiatem, Tak, one są od początku.
Na początku, bo to są szyny jakieś, nie?
No bo mój tata zwąchał, wiesz, od zarania dziejów, że tu się będzie działo na grubo, nie?
<laughs>
Wyjechaliśmy tym Fiatem, przewróciliśmy go na bok i w kilka osób go tak wciągnęliśmy do środka, żeby on... Bo nie dało się go, wiesz, tutaj ten, nie?
No tak. <laughs>
No, także...
Czy to jest historyczny garaż?
Historyczny garaż, tak.
Super. No, lusterko przybyło, nie?
Jest lusterko.
Naklejki nie odpadły.
Wiesz co, ja zauważyłem, jak go myłem,
No, że one się właśnie jakoś tak dziwnie... Dziwne naklejki, mogły być jakieś zleżane. Stak będzie musiał nam dać nowe.
to tutaj było tak, lusterko, te drzwi, zaraz sobie zobaczysz, tam jest ta zaprawka zrobiona.
Tak.
Progi są też oczywiście poprawione. Zapalniczka, wszystko jest dobrze, tylko sama zapalniczka.
No. Sama zapalniczka jest chyba.
Ja ją próbowałem, trzeba ją wymienić, tak.
Aha. Tak?
W gnieździe jest normalnie 12 V.
No dobra, tylko że mi nie jaka fajna waga.
No.
Nie świeci, nie działała mi ładowarka do telefonu taka na przykład.
Możliwe, bo ona jest dosyć głęboka, wiesz? I możliwe, że jak włożyłeś, to ona po prostu do samego końca na przykład nie dochodziła, ale 12 V jest.
Aha.
Ja chyba nie mam tutaj żadnej takiej zapalniczki. Ja tu różne rzeczy miałem, ale to wszystko wyjechało.
No, ty. Na razie tak kurwa nic nie widzę, nie? To jest...
Znaczy wiesz co, to widać, ale to w tym świetle to nie widać.
Aha.
Centralny jest naprawiony.
No co z tym centralnym było?
Tam tu jest ta centralka włożona pod tym i okazuje się, że te oryginalne przewody od centralki, one są tak cieniutkie, że nie, po prostu tam jeden przewód się luźny zrobił, ja go po prostu musiałem poprawić i ten.
Aha. Aha. Aha, że je uwaliło. Aha.
I akurat to był właśnie plus zasilania na centralkę.
Aha, no widzisz.
Zaślepki podłużnic to te od zewnątrz założyłem, bo te od środka tutaj to w zasadzie nie trzeba tych zaślepek ten, czyli jedną uzupełniłem.
Mhm, mhm. Nie są konieczne, bo chodzi o tą wodę.
Wiesz dlaczego? Dlatego, że tu ciepłe powietrze leci przez chłodnicę i one po prostu wpływa do podłużnic i jeszcze, tak, to jest korzystne.
No. Aha. I to jest korzystne. Aha.
A z zewnątrz jest bardzo, bardzo niekorzystne, bo jest woda.
No bo woda. To jest słusznie.
No i tu napisałem luz łożyska koła prawy przód i do wymiany zapalniczka to wszystko. Nie?
Aha. Prawy przód jest.
Prawy przód.
Dobra.
No tak po prostu jak jest dokręcone koło, tak leciutko i no i wszystko.
Mhm. Okej. No dobra. No to wyjeżdżaj, nie?
Reszta.
Ja cię nagram. Znaczy ciebie i jego, nie?
Aha, Marek, wiesz co?
No.
Będziesz musiał pomyśleć o wymianie pompy paliwa, bo popuszcza, wiesz, nie trzyma,
Tak? To bardzo ważna informacja, bo on na razie na benzynie jeździ.
no, nie trzyma pompa, po prostu schodzi to paliwo i wiesz, po dłuższym postoju, na przykład jak tydzień, czy te prawie 2 tygodnie, jak nie było postał, to nie szło go zapalić, wiesz?
Jakby był gaz, to bym to olał, nie? Aha. No faktycznie, no bo on coś z paleniem tak sobie słabo jest.
Czy wiesz, jak już jest w gaźniku tam napompowane, to spoko, ale tak to...
Tak. No generalnie mamy pompę w Toskanii w kantynie, wiesz? W bagażniku. O! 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 Wujek umie palić. Wujek dobrze, kurczę, tutaj podchodzi do kantynka. No to dobrze.
No także, o, nawet tu się tylko...
No ja póki co nic nie widzę.
Jak zaświeci słońce, będziesz widział. To jest mniej więcej, o, tutaj są takie plamki, ale to jest zrobione tak, że jest zaprawka.
Aha. Aha.
No bo wiesz, jak tu problem polegał na tym, że jak to lusterko spadło i uderzyło, no to jest tak, bezbarwny lakier, ten czerwony, ten no, bazowy i potem troszeczkę tego podkładu powybierało, więc żeby nie było widoczne, to trzeba było wyrównać te poziomy.
Tak.
Ja to się tak starałem zrobić, żeby to się udało. No nie jest to tak idealnie, ale potem to jest wszystko spolerowane i w zasadzie cały boczek też jest przepolerowany, nie?
Aha, w ten sposób.
Więc ten.
No to dobrze, kurczę.
Jakieś takie, wiesz, te czarne tam, no a tym zawieszenie też ci poprawiłem i <clears throat>
Super, super właśnie, nie?
3,5 litra tam dolałem trochę do baku, bo już miałem cykora, że nie dojadę.
Benzyny.
No.
A, no to zapłacimy, oczywiście.
Bo już miałem wrażenie, że chyba nie dojadę, bo tam była rezerwa i no.
Kurczę, no. To na oparach dojechałem tutaj. <laughs> A najbliższa stacja gdzieś tu jest pewno, nie?
No, to jak pojedziecie, nie wiem, czy na Olkusz, to tam po lewej stronie będzie, a
Okej. No to nic, trzeba będzie mu dopieprzyć do pełna kantYnek.
no.
U wujka siedział, kurna, miesiąc, no. Wujek, dzięki.
Nie ma sprawy.